Siema, z tej strony po prostu hodowca. Na samym początku chcę, abyście zostawili subskrypcję, lajka, komentarz i wpadli na Instagrama. I dlaczego nie mam filmików? Nie mam filmików dlatego, że pracuję od godziny 7 rano do godziny 19 czasami. A czasami pracuję do 19 czasami pracuję do 13. Ale jestem taki zmachany, że już mi się nie chce nic robić. Przychodzę do domu i się kładę. <laughs> A co tam u zwierzaczków? Kaczuszki, jak to kaczuszki? Kaczuszki się pogodziły, jak widać. Przeniosłem cukrówki, bo niestety szabo wywalały je z gniazd. Teraz cukrówki są u... O właśnie. U bażanta. U kochinów, no pada, więc... Znaczy kropi w sumie, więc siedzą w środku. Ale możemy w sumie do kochinów wejść. Trzeba dać im jeść. Jajek jest 2, 4, niby 5, 6 jest. Tu jest jedno skryte jeszcze. Ale tak naprawdę ich jest 5, bo 5 jest sztucznych. I jedno jest naprawdę. O, pomyliło mi się. Dlaczego daję sztuczne jajka kurom? Bo tak, w sumie. Nie no, naprawdę daję kurom sztuczne jajka dlatego, żeby się usiadły. Bo wiem, że tutaj siadają, bo ja kupiłem takie, że se siadają i one już siadały. One mają, nie wiem, z 2 lata, a siedziały ze 3 razy już. O, kaczuszki odleciały. No i co? I w sumie to tyle. No i powoli zabieram się za warzywnik. Pokażę wam jeszcze co i jak w folii. Nie wiem, możecie napisać coś w komentarzach, jak wy widzicie te odcinki, bo ja na razie widzę je dość marnie. O. <laughs> Wchodzę do folii, akurat zaczęło kropić. No, ale widzicie, jaki fart. No i mam, patrzcie, mam tunel foliowy taki duży, nie? Wiecie, no to już go widzieliście w tamtym roku. I mam tunel foliowy w tunelu foliowym. Ha? Kto tak ma? No pewnie większość. Żeby wam warzywka nie zmarzły. Pokażę wam, jak u mnie to wygląda. I zielono. <laughs> I zielono. Ja też bardzo dużo dokupię sobie jakichś tam różnych sadzonek, niesadzoneczek, duperelków, nieduperelków. Więc wiecie, to jest tylko to, co mi się udało wytegować, nie? To, że mam tylko tyle, to nie oznacza, że tylko... No co ja tu zrobiłem? Nie wiem. O, to, że tutaj tylko widać tyle, to nie oznacza, że ja tylko tyle będę miał, nie? Tak w sumie. Bo będę miał o wiele więcej. Jeszcze mam w domu, mam słoneczniki w domu, mam... Coś jeszcze mam w domu, kukurydzę na pewno. Będę musiał przygotować jeszcze dwie te. No, w tym roku będzie więcej warzywek.
Nie wiem, jakąś taką inspiracją w sumie do warzywek to jest ten infouprawa. Nie wiem dlaczego, więc dziękuję. A i dziękuję od razu ci za wszystkie te co wpisywałeś. Ale no. Tylko że trzeba jeszcze ładnie ogarnąć, bo jakieś tu jakiś ten leży, tam jakiś sznurek w ogóle skądś leży. Trzeba to na pewno zgrabić. No i jestem ciekaw szczerze, jak w tym roku będzie. Bo w tym roku będę miał większy warzywnik jak jeszcze w tamtym roku, a w tamtym roku był jeszcze większy jak 2 lata temu. Więc będzie ciekawie, będzie ciekawie. A, jest oczywiście nawieziony. Niestety tutaj pola nie będę miał. Znaczy tu pole będzie, ale nie będzie nic rosło na nim. Nie wiem w sumie, co by sobie tam posadzić. Tam będzie... A, to wam pokażę w sumie. <clears throat> Tu będę chciał dać jeszcze... Tu, gdzie jest ta słoma i ta siatka, będę chciał dać... Co będę chciał dać? Tą fasolę taką, tą co tak się pnie ładnie, ogórki i tu coś jeszcze chciałem dać, ale już zapomniałem co. I wiem, że na pewno będę miał truskawki w rurkach. I w sumie to na tyle, do niosek nie będę szedł, do silki też nie będę szedł, bo tam u nich się nic nie zmieniło. Silkę dałem tylko do większego tego, większego, no tam większej wolierki jakby. To jakaś taka pogoda dzisiaj, jakaś taka, niby jakby chciało wyjść słoneczko, ale jakby tak nie mogło. Tam jest ładnie, a tu jest brzydko. O, wam pokażę. Tam jest ładnie, nie? A tu jest nieładnie. Kurde, jak zwykle. U mnie na tej połowie zawsze musi być gorsza <laughs> pogoda. Dobra, nie przedłużam. Nie wiem, możecie zaproponować, jakby wyście widzieli filmiki, bo nie jestem w stanie nagrywać z tygodnia, bo ja tylko przychodzę, ogarniam, daję jeść, pić i w sumie to tyle. Jedynie, że tam coś trzeba zrobić, ale wczoraj większość robiłem, więc nie wiem, możecie dać jakiś tam pomysł. I co? Do zobaczenia. Nara.